Państwa serdecznie przed akwariumem z gupikami. Jak widać, wszystko jest w porządku, wszystko ładnie rośnie. Ryby sie kocōm. Widać, że jest tych pierōnōw. No. Także, o, jak widać, wszystko jest ładnie. Roślinki ładnie rosną. Liście dębu są wsadzone. No i jest wszystko ok. Dobra, idymy teraz sam. No, sam. <coughs> Przepraszam. Tam jak też widać, akwarium zarośnięte. Też są liście dębu. Koperek się rozrósł, jak widać, o. Koperek cały tu wszędzie porośnięty. Walisneria, czyli nurzaniec, też rośnie. Ta roślinka od Marka, to nie wiem, jak się nazywa, też rośnie. Nurzaniec, znaczy nie nurzaniec, ino rogatek też fajnie rośnie. No, także jak widać, wszystko jest, anubiasy rosną. Tu wszędzie są liście, całe gałęzie. No tak najlepiej tak wygląda, jak się o taką całą gałązka wsadzi. No, to tak lepiej to, o, wygląda. No i woda mŏ garbniki, rybki są zadowolone. No. Rybki se mnożą tam, o ile gupików jest tam z tyłu, pełno małych tam jest. One se tam dają radę teraz. No. Także jak widać, akwarium wygląda dobrze, woda jest czysto, rośliny rosną, ryby się mnożą. Także No, jak wiycie, to jŏ podmianek niy robia, jŏ tylko dolywōm wody, to co ôdparuje. Właśnie przed chwilōm tu do tego żech akurat doloł, bo już było widać brzeg wody ôd gōry, także żem doloł i to wszystko. Podłoże u mie, jak wiycie, we wszystkich akwariumach to je tylko zwykły żwir rzeczny ô rōżnyj granulacji i tam trocha piŏsku tyż je dodane do tego trzeciego, no, do tego 98, tyn ôstatni, co pokazuja zawsze. No, z nawozōw to jŏ niy nawoża, znaczy sie niy nawoża jako take nawożynie jak to inni, że non stop, codziynnie, co drugi dziyń. Jŏ tam rŏz na ile wsadzōm tylko te pałeczki nawozowe do roślin zielōnych ze marketōw i to je wszystko, no. I ôd czasu do czasu, no to naleja tego VSV, wiycie. <clears throat> Jak ftoś niy wiy, to może se znaleźć, wpisać VSV i filmōw je na tyn tymat. To je po prostu taki roztwōr wōdki, cukru i ôctu, kery przyspieszo, znaczy sie, <clears throat> rośnięcie bakterii, żeby sie szybcij mnożyły bakterie. No, to je taki przyspieszacz. No. Także widzicie, akwarium je zdrowe, niy trzeba cudować, niy trzeba loć niy wiadōmo czego, a jednak jak widzicie u mie, i to niy je piyrszy rŏz, bo już ôd kilku lat jak prowadza, już 5 lŏt czy ileś, czy 6 lŏt prowadza tyn YouTube, to zawsze żech mioł rośliny wraz rozrośniynte tego, nigdy żech na rośliny niy narzekoł, że mi nic niy rośnie, że mōm puste akwarium. To samo z rybami, czy gupiki, czy tutaj te molinezje, meczyki, to u mie, no niby żyworódki, ale sie wszystko mnoży, rozrastŏ. Nic niy zdychŏ, jak zdechnie coś, no to wiadōmo, ze starości tego, no. A tak to niy ma, żeby nagle ryby zdychały i nagle niy ma nic, trzeba ôd nowa kupować. No.
Dobra, teroz idymy jeszcze tam. To wōm pokŏżã te ôstatnie akwarium. To sie je tyż ôbejrzycie. No. A liści dębu używōm ôd dawna. Jeszcze dawnij to używołech szyszki, ale niy chce mi sie teroz, no bo wiycie, z mojim zdrowiym, <clears throat> niy dość, że astma, to jeszcze to serce mōm bardzo słabe teroz, to, no to już mi sie niy chce tam do parku iść, bo bym tam niy doszoł, bym musioł taksōwkōm jechać. Kurde, chociaż to je 5 minut drogi. No, to szyszek niy zbiyrōm teroz. A liście te gałōnzki, no to wiadōmo, to mi żōna jak idzie przez park, przez miasto, przez park idzie czy co, to mi zawsze narwie i tego. No, tu jak widzicie, ryb je ôd pierōna, małych, średnich, dużych. Wszystko sie koci. O Jezus. No. Także, jak widać, wszystko ładnie rośnie, wszystko ładnie wyglōndŏ. Akwariumy sōm zdrowe, ryby sōm zdrowe. I co tu wiyncyj chcieć? No. Także dziynkujã wōm za ôglōndanie. Pozdrowiōm wŏs serdecznie. Życzã wōm powodzyniŏ w akwarystyce i w życiu ôsobistym. No i jak to sie gŏdŏ, do nastympnego razu. Hej, kochani!